Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach Emily's Holiday Season. Zaczynamy sobie kolejny dzień z naszą Emilą i przechodzimy już od razu do gry. Tak, i jesteśmy w naszym zimowym jarmarku, tak. Teraz się dopiero skapłam, że przecież Winter Fair to jest po prostu jarmark świąteczny, jarmark zimowy, o. I pewnie pisaliście mi to już w komentarzach, ale wiecie, ja nagrywałam te odcinki pod rząd, dlatego to, co wy mi piszecie, często się rozmija z tym, co ja już mam nagrane. Po prostu musicie też to mieć wziętą pod uwagę. Dobra, i idziemy do sklepu, żeby coś fajnego kupić. Co możemy kupić? O, udekorowane latarenki. No wiecie, ja lubię dekoracje, to kupimy sobie dekoracje. No, klientom się podobają, więc kupimy. I zostało nam jeszcze 400, to co możemy kupić? O, to kupimy. Tak, bo to jest domek dla ptaszków i tutaj one sobie śpiewają i przez to nasza Emilka chodzi szybciej. Dobra, 300, kupujemy. To mamy już tyle rzeczy kupionych na samym początku, fajnie. Udało nam się zebrać pieniążki. No to back i idziemy do trzeciego dnia. Tak. O, już nie ma tej śnieżycy, pojawiły się... Mikołaj, Mikołaj! Halo! Hej, hej Emilka. Hej Mikołaju. <laughs> Aha. A, to on! Kurczę, nie poznałabym. <laughs> No właśnie. Mhm. Aha, ma też strój elfa. Aha, okej. <laughs> Franek w stroju elfa, to będzie super. Ubieraj się i nie marudź. Dobra, poradzę sobie sama z czyszczeniem stolików. My chcemy zobaczyć. No właśnie, on będzie czyścić stoliki, a ty ubierasz strój <laughs> elfa. Ubieraj, nie marudź. No właśnie, prosimy. <laughs> Gdzie jest Franek? Wyłaź. Wyłaź. No właśnie, nie może być aż tak źle. Dobra. Musimy go zmusić, z tego wynika do wyjścia. Co my tu w ogóle mamy? Precelki mamy i co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest. Coś dziwnego. Muszę sobie wymyślić znowu na to swoją nazwę. O, Franek, wyłaź. Jaki on jest słodki w tym! Precelka.
Precelka, aha, to jest jakaś polewa, posypka, nie wiem. Tak, i skoro już wyłaź, no właśnie. Skoro już... Ej, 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 co to ma być? Są jakieś dekoracje, serduszka. Aha, to są świeczki. Tak? Nie wiem. I kartki. A, tu. Podaj, skasuj. To i dynka. Dobra. I skoro już jesteśmy przy temacie jarmarków świątecznych, to możecie mi napisać, czy w waszych miastach są organizowane takie... Wyłaź, Franek. Takie jarmarki świąteczne, zimowe, bożonarodzeniowe i wszelkie tego typu klimaty. No, u mnie w Katowicach są. Ja jeszcze na nim nie byłam, ale na pewno się wybiorę w najbliższym czasie, bo jestem ciekawa, jak tam to wszystko wygląda. I myszka, myszka, nie wiem gdzie jest, tu jest. I wiem, że... Franek. Wiem, że w wielu miastach, większych i mniejszych, są takie jarmarki organizowane. I możecie mi napisać, jak to mniej więcej... Przemieszamy zupę. Franek. O, udało mi się? No właśnie. O, <laughs> nie śmiejemy się z ciebie wcale. <laughs> Emila też pęka. <laughs> Franek mistrz. Kurczę, coraz bardziej go lubię. Możecie mi napisać właśnie, czy u was to jest i jak to wygląda. Okej, to jest też precelek z posypką czy polewą. Ja, tak jak mówię, nie byłam w Katowicach, ale z tego co wiem, to mają przyjechać do nas te świąteczne ciężarówki Coca-Coli i na pewno się wybiorę. Wiem, że jest bardzo dużo różnych standów, między innymi też właśnie z oscypkami, o których wspominałam i na pewno sobie kupię. Taki. New table customers. Aha, no dobra. Przykro mi, no, że mam zajęty stolik. Nie był brudny, tylko po prostu zajęty. Halo. Posprzątaj. I na pewno się wybiorę w ten dzień, w który będą te ciężarówki Coca-Coli, bo jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało. Być może też kupię coś na tym jarmarku, bo tam są zawsze takie śliczne ozdoby i nie tylko, i właśnie jakieś pyszności do kupienia, do spróbowania. Dla osób pełnoletnich jakieś grzane wino i to wszystko jest takie super. No jedyne co, to do szczęścia brakuje nam śniegu, ale trudno, śniegu nie ma, musimy się zadowolić tym, co jest. Czekajcie. I jestem ciekawa, jak wyglądają takie jarmarki w mniejszych miejscowościach, bo wydaje mi się, że są.
Może niekoniecznie tak przez cały miesiąc jak u nas, ale jak u mnie, ale może jednodniowe albo weekendowe. A może, nie wiem, wy czasami bierzecie udział w takich jakichś jarmarkach, może szkoły wasze organizują, nie wiem, piszcie, co wam przyjdzie do głowy, bo to jest dla mnie też takie coś, że ja mogę poznać trochę inne zwyczaje przedświąteczne, których po prostu nie znam. Na przykład u mnie nie są praktykowane albo coś w tym stylu. Do tego właśnie tematu tego odcinka, bo miał być temat odcinka zupełnie inny, ale natchnęło mnie to, że właśnie obsługujemy tutaj taki jarmark zimowy i tak mi przyszło do głowy, żeby się zapytać, jak to u was wygląda. No i tutaj mamy Mikołaja, no już jest u nas po Mikołaju, ale wiecie, u nich Mikołaj przynosi prezenty na święta, więc musimy się liczyć z tym, że tutaj będzie się Mikołaj przejawiał, no bo oni mają Mikołaja na święta. Tak jak ja mówiłam w Q&A, ja mam dzieciątko. No, ale że ta gra nie jest polska przecież, to będziemy tutaj mieli Mikołaja, elfy i wszystko z tym związane i wcale nam nie przeszkadza to, że jest tutaj Mikołaj, w końcu to jest jego miesiąc, więc ma prawo sobie tutaj w tej grze być. Figi i precelki. Okej. Dobra, kasujemy. Sprzątaj. O, zupę trzeba przemieszać. Jak tu jest uroczo. Posprzątaj stolik. Skasujemy go. I tutaj będą dwie panie. Figa z makiem. <laughs> Z precelkiem. Jeszcze jeden precelek. To jest jakiś sos, jakaś polewa, bo tak po dźwięku mi się wydaje. Dobra. Okej. Jej, mamy eksperta, super, bo już się bałam, że nie zdobędziemy go. Wszyscy się rozchodzą do domu. Koniec jarmarku na dzisiaj. Jej! Ukończyliśmy. No dobra. Sklepik. 300. Co, mamy już tak wszystko? Nie, no. Może uzbieramy sobie na ciuchy dla bałwanka, co wy na to? Tak. O, i on daje napiwki. Widzicie? To będziemy zbierać na niego, może nam się uda. I przechodzimy sobie już do kolejnego dnia. Jakoś tak fajnie szybko idzie. No, Franek dalej w stroju. O, tutaj nowa zupka się pojawiła. Zupka numer 2. <laughs> Dzieciaki się biją śnieżkami, jak ja im zazdroszczę. No, co chciałeś? Hej, Paul, no właśnie. No mów. Wyduś to z siebie. Ojej, dostałeś śnieżką. No i dobrze. <laughs> No właśnie.
No właśnie, to jest typowa kłótnia dzieci. Co byś chciał? No właśnie, Emila, ale ty się chyba za szybko zgodziłaś. <laughs> No tak. Rzucam. I co mam w ciebie teraz rzucać śnieżkami? Paul, serio? No tak, z tego wynika tak. Będziemy w niego rzucać. Śnieżkami. Tylko nie wiem jak. Jak tu się rzuca śnieżkami? Aha, tu to w ogóle się coś pojawiło nowego. O co tu w ogóle chodzi? Wow, wow, wow. I to się usmażyło. To czekajcie, bo ja sobie tutaj chcę zrobić zapasy. Czyli mamy tutaj jakieś pieczone kasztany. Tak, to są pieczone kasztany. Precelki. Podajemy, kasujemy. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale lama. No właśnie. Aha. Dobra, już wiem. Oczyścić go trzeba. No czyszczę, czyszczę, czyszczę. Szybko, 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 szybko. No! Co ty? Jeju, nie, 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 nie. To jest jakaś masakra. Nie wiem, gdzie jest myszka, nie mogę na nią spojrzeć nawet. Dwie marcheweczki i precelek olałam dziecko u Mikołaja, wiem. To i czerwona zupka. Dobra, podajemy. Kasujemy. Idź już sobie. Pieczony kasztan i figa. Dobrze, że poruszyłam temat odcinka w poprzednim dniu, bo bym się teraz nie wyrobiła. Idź posprzątać. Zupę trzeba przemieszać. Dobra, już cię czyszczę. No szybko. Dobra. Zupę wymieszaj <laughs> kolejną. Bierzemy po drodze malinki, dwa kasztanki i karteczkę. Podamy i upieczemy od razu dwa. Chyba zdążymy. Dwa pieczone kasztany. Nigdy nie jadłam pieczonych kasztanów. To są chyba pieczone kasztany, tak mi się wydaje. Jeśli jedliście, no to powiedzcie, jak smakują. Jestem bardzo ciekawa. Nie miałam nigdy okazji spróbować. W żadnym miejscu, w którym byłam, nie sprzedawali. <laughs> Myszka? Nie wiem gdzie, nie widzę. Tam była chyba. Dobra, tu, tu. No nie mam czasu na ciebie. O, chodź, podaj. No, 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 bo to się nie zalicza. Ha, dobra. Posprzątaj, skasuj. Marchewka, figa. Uff, ta gra zaczyna się robić trudna. Ale to dobrze, to dobrze. <laughs> Dwie kartki i kasztanik.
Upieczemy sobie już na zapas. 2. Zupę trzeba będzie mieszać. Dobra. Już podajemy. Wymieszamy zupkę. I co tu pani chce? Precelka i kartka. Precelek i kartka. Ale tu się ludzie kręcą. Oni wbrew pozorom bardzo dekoncentrują. Idź przemieszaj zupę. Bardzo dekoncentrują, bo nie mogę się skupić tylko na jednym. Tylko na kilku rzeczach naraz, bo tutaj oni mi tak, wiecie, szurają przed oczami. Posprzątaj stolik. Dwie dynki. A pani co będzie chciała, babcia? Dwie świeczki. Dobra. Uff. Dwie zupy. Proszę bardzo. Rozgrzewająca zupka. Taki śnieg to jest ten super. O, czekajcie, tu dziecko jest. Aha, elfem musimy to robić. Dobra, to już wiem. Myszka, nie wiem, gdzie ty jesteś. Tu. Okej. Udało się. Jej. Kasuj podwójnie, ty posprzątaj stolik. Tu trzeba wytrzeć mu buzię. No. La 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 la. Paul, ty mi jeszcze za to zapłacisz. Zobaczysz. Już? No już. Jej. Uff. No właśnie, wystarczy. Koniec tego dobrego. No dobra, no niech się rozgrzeje <laughs> zupą. No, dzieciaki poszły wybawione. Więc możemy mu podać zupkę. Jakie to jest urocze. Masz. No. O, Emily wybaczyła. No dobrze. No dobrze, skoro tak to tak, poszedł sobie do domu. Dwie karteczki. To i kasztanik. Lala. Tu karteczki. Będzie 3 razy kasowanko. Kasowanko i mieszanko. Wow, co za gra. Co za gra. Bardzo fajna gra. <laughs> Także jeśli ktoś się zastanawia, to oczywiście polecam. Jest idealna tak na taki czas właśnie przed świętami. Żeby się odstresować i odmurzyć. Dobra, mam nadzieję, że ktoś zupę zamówił, bo za wcześnie mi się kliknęło. <laughs> Zamknięte już. Weźcie ktoś zupkę. O, wzięła zupkę. Okej. Tu świeczka będzie po drodze i karteczka będzie po drodze. Idź posprzątać stolik. I 3 razy kasujemy. I mamy eksperta. Tak jest. Uhu, wszyscy idą do domu. Pa, pa.
No! I zakończyliśmy kolejny dzień. Tak, zakończyliśmy kolejny dzień i zakończyliśmy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie komentarz. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli się Wam podobało. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!